Babcia świnka zrobiła z pomidorów, sałaty i cukinii sałatkę.
Dziadku Świnko, zawołaj wszystkich.
Na podwieczorek babcia zrobiła pizzę.
A tu jest sałatka, warzywa z ogródka, pomidory, sałata i cukinia.
Smacznego wszystkim!
George zjadł pizzę, ale nie chce pomidorów, sałaty ani cukinii.
Ojej, George, nie smakuje ci sałatka? Nie. George, chociaż spróbuj tych wspaniałych pomidorów. Nie. George, to jest ogórek. Dziadek sam go wyhodował w ogrodzie.
Spróbuj listek sałaty, George. Pyszności.
No już, już, George. Zobacz, co robi. Wygląda jak
Twoja stara.
George uwielbia dinozaury. George je pomidory, sałatę i cukinię.
Wspaniale, George. Chcesz jeszcze trochę, George?
George, czy już jesteś za pełny, żeby zjeść jeszcze trochę pomidorów, sałaty i cukinii?
George już jest za pełny, żeby zjeść.
George, czy już nie możesz nic więcej zjeść?
George już nie chce nic jeść.
Ojej, to znaczy, że nie chcesz ciasta czekoladowego. Ciasta czekoladowego!
O kurwa, rakieta! Spierdalać! Kurwa! Walka!
Chippy, chippy, chappa, chappa, ruby, ruby, lava, lava, magic, lubi, lubi, bu, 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 bu. Chippy, chippy, chappa, chappa, ruby, ruby, lava, lava.